Patronem programu jest portal fabrykakluczy.pl. Hej, witajcie, tutaj Luke i dzisiaj chciałbym wam pokazać jakiś szybki multiplayerowy meczyk z gry Call of Duty Modern War, znaczy Call of Duty Ghosts. Stwierdziłem, że w sumie pokażę wam multiplayer, a nie jakąś misję singleplayerową, chociaż to być może pojawi się później. No ale mimo wszystko, jeżeli chcecie sięgnąć po nowe Call of Duty, to najprawdopodobniej dlatego, że multiplayer, a nie dlatego, że fabuła. No i jeżeli jesteście obeznani z serią, no to tak szybko wam pokażę, co tutaj jest nowego. Przede wszystkim wybór członka zespołu, czy spośród kilku różnych postaci możemy wybierać. Każda z tych postaci jest indywidualnie jakoś kustomizowana, jej wygląd, jej postać, jej imię i tak dalej. No i każda z postaci ma 6, powiedzmy, takich klas, w sensie tego, co było już znane wcześniej jako klasy. Nie jestem pewien, czy jest jakikolwiek głębszy sens w tych postaciach, no ale może dla niektórych jest to ważne. No i kiedy wchodzimy już w samą klasę, to jak zwykle możemy wybrać broń, możemy wybrać dodatki do broni, drugą broń, perki i tak dalej. Oczywiście tego wszystkiego w dalszym ciągu jest masa. Z nowych, a w sumie takich nowych, starych rzeczy, powracają trzy rodzaje killstreaków, czyli szturmowe, wspierające i specjalistyczne. To już było w Modern Warfare 3, ale z tego co pamiętam w Black Opsie 2 tego nie było. No tutaj to teraz powraca. No i teraz nie wszystko odblokowuje się automatycznie, kiedy zdobywamy odpowiednią ilość doświadczenia. Poza doświadczeniem musimy też mieć odpowiednią ilość waluty. Tutaj nazywa się to Squad Points. Pamiętam, że w Black Opsie 1 był Code Points, co się chyba nazywało i też wydawało się w podobny sposób. No ogółem nie jest to powiedzmy nic specjalnie szałowego. Jeżeli przychodzicie z Black Opsa 2 czy z Modern Warfare 3, to może niektóre te zmiany będą dla was nowe, ale tak naprawdę w serii niczego specjalnie odkrywczego się tutaj nie odkrywa, więc ja pozwolę sobie przeskoczyć już do multika i cóż, pokażę wam po prostu, jak to wszystko wygląda w praniu. Taka mała jeszcze szybka nota, to co w tym momencie widzicie, to są najwyższe ustawienia graficzne, jakie tylko mogłem wycisnąć z tej gry.
Losing A. We lost A. Domination.
Najprawdopodobniej nie ma niczego wyższego, skoro tylko na takie gra mi pozwala.
Capture the objectives.
No i witam was w Call of Duty Ghosts, a może raczej powinienem powiedzieć witam was w kolejnym Call of Duty.
Securing Bravo. Secure.
No bo niestety, jak zwykle, dostajemy praktycznie dokładnie to samo.
Enemy SATCOM spotted.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem dlaczego, ale łudziłem się, że będzie wreszcie jakieś odświeżenie marki.
Enemy has Bravo.
W sensie w sumie wiem, dlaczego się łudziłem.
Enemy SATCOM spotted.
Po pierwsze, zaczyna się nowa generacja konsol, więc chyba by wypadało zrobić coś świeżego. Po drugie, Infinity Ward skończyło już w sumie... Tak właśnie. Skończyło już z serią Modern Warfare, więc no czas najwyższy, najzwyczajniej w świecie czas najwyższy, ale najwyraźniej nie.
Enemy SATCOM spotted.
To się sprzedaje bardzo dobrze.
Securing Bravo.
W sensie ten rodzaj rozgrywki sprzedaje się bardzo dobrze, no i ta gra również sprzedaje się bardzo dobrze, co tu dużo powiedzieć.
Losing C. Losing Charlie.
Już pobija jakieś tam rekordy sprzedaży, nie tylko chyba w serii Call of Duty, ale też w ogóle.
We lost C. Bravo secure. Enemy has Charlie.
Znaczy no pewnie GTA 5 nie przebije, ale i tak
SATCOM uplink enabled.
jakieś tam rekordy zawsze są. No i ogółem nie powiem, żebym jakoś specjalnie samemu zalecał zakup. Póki co. Nie dlatego, że jest to gra zła, no bo Call of Duty od jakichś 5, czy 6, czy 7 odsłon nie są grami ewidentnie złymi. Nie da się o nich powiedzieć, że są słabe, bo nie są, bo to jest po prostu Call of Duty 4 zrobione po raz kolejny, a Call of Duty 4 to była bardzo dobra gra. Ach, ale mnie zabijają przez cały czas. Wybaczcie mi, że ja tak lamię i normalnie bym to zrzucił na to, że jednocześnie komentuję i gram, ale szczerze powiedziawszy w Call of Duty jestem po prostu troszeczkę słaby, więc
Enemy SATCOM spotted. Losing B. We lost B.
co dużo mówić.
Enemy has Bravo.
W sensie, może nie tyle ogółem w Call of... O, bardzo proszę. Może nie tyle ogółem w Call of Duty, ale jakoś w Ghostie idzie mi specjalnie słabo. Nie wiem, czym jest to spowodowane, może po prostu cała masa graczy, którzy teraz się rzucają na tą grę, to są właśnie sami progamerzy i oni mnie koszą przez cały czas. Nie mam zielonego pojęcia. Tak w ogóle nie wspomniałem, ale w tym momencie znajdujemy się w trybie Ground War. Osobiście stwierdzam, że wszelakie Team Deathmatche i inne takie rzeczy... Ależ zdechnij wreszcie. Wszelakie inne takie rzeczy troszeczkę nie mają sensu, bo Call of Duty to jest gra o... Według mnie, która powinna mieć bardzo duże stężenie graczy na metr kwadratowy.
Enemy has Alpha.
No a te wszystkie Team Deathmatche na 12 osób to jest żałosna ilość. Według mnie 18 osób to i tak nie jest jakoś strasznie dużo.
SATCOM uplink enabled.
I mogło być trochę więcej.
Enemy SATCOM spotted.
Najwięcej w sumie grałem ze wszystkich Call of Duty w Call of Duty Modern Warfare jedynkę. No a tam na serwerach siedziało nierzadko po, nie wiem, po 30 graczy, po 40 graczy. Więc to była zupełnie inna rozrywka. No więc dlatego właśnie gram na Ground Warze, bo i tak jest, tylko w tym trybie jest jakaś w miarę, powiedziałbym, rozsądna ilość graczy. Jeżeli zauważacie, że gra troszeczkę przycina, to od razu mówię, że jest to spowodowane tylko i wyłącznie wszelakim softwarem do... No oczywiście. Wszelakim softwarem do nagrywania, bo normalnie gra działa w miarę płynnie i nie mam żadnych problemów z framerate'em.
Securing Bravo.
Co do psa, bo oczywiście Infinity Ward stwierdziło, że w Call of Duty Ghosts największą zaletą będzie to, że będziemy mieli psa.
Friendly SATCOM active.
No i w singleplayerze jeszcze nie udało mi się go zdobyć i nie zdążyłem się zaprzyjaźnić z czworonożnym stworem, ale zdarzyło mi się go zobaczyć kilka razy w multiplayerze i jest to absolutnie wkurzająca bestia, po prostu najzwyczajniej w świecie wkurzająca.
SATCOM uplink enabled. Friendly Oracle overhead.
Nie mam zielonego pojęcia, jak to inaczej określić.
Enemy SATCOM spotted.
Gnój potrafi wytrzymać więcej pocisków niż przeciętny gracz, na dodatek szarżuje przez cały czas na ciebie i jest automatycznym instakillem, kiedy tylko na ciebie naskoczy, oto jak bardzo słaby jestem w Call of Duty, no z miejsca cię zabija i potrafi zabić, nie wiem, 3-4 graczy pod rząd, bo naprawdę no jest dość wytrzymały.
Securing A.
Nie rozumiem za bardzo, skąd się to bierze, może to futro ma pancerne czy coś, ale to jest, no nie wiem, jak dla mnie to jest trochę bzdura.
Losing C. We lost C.
Dlaczego? No nie wiem.
Enemy Helo Scout inbound.
Ja się nie znam na taktykach graczy, prograczy w Call of Duty, więc nie wiem, dlaczego tego nie przejmował, no ale.
Secure. Securing C.
W tym momencie gram klasą z support killstreakiem, w sensie z killstreakami wsparcia, które mają tą zaletę, że kiedy się ginie, to się ich nie traci, one się jakby kumulują przez cały okres gry, co jak widać bardzo mi się przydaje, bo mam 1 kill i 10 zgonów.
Friendly SATCOM active. Enemy SATCOM spotted.
Jestem tragiczny w tę grę. Moje staty zwykle zresztą wyglądają tutaj tak, trochę wstyd się przyznać, no ale cóż. No i gram killstreakami wsparcia, mam tam jakieś podstawowe, powiedzmy, póki co rzeczy odblokowane. Można by powiedzieć, że trochę zbyt pochopnie wyciągam wnioski, ale w przypadku Call of Duty ciężko mówić o zbyt pochopnym wyciąganiu wniosków. Naprawdę, to jest... Naprawdę czuć, że jest to po raz kolejny ta sama gra. To, co w tym momencie podniosłem, Field Orders, to jest taka mała nowość. Raz na jakiś czas po zabitym wrogu pojawia się taka teczuszka na ziemi, jak ją podniesiemy, to dostajemy Field Order. I za wykonanie tego Field Order niby... No, to było genialne. Niby dostajemy jakiś bonus w doświadczeniu czy coś. Nie jestem pewien, bo nigdy nie udało mi się wykonać żadnego z tych orderów.
Friendly SATCOM active.
Dlatego, że one zwykle opierają się właśnie na tym, żeby zabić trzech wrogów pod rząd albo coś takiego, no a to mi, jak zresztą widzicie, skrajnie nie wychodzi. Gra niby oferuje kilka nowych trybów gry, jest jakieś, no, long shot i powinien być comeback, ale dobra, nie rzucam się.
SATCOM ready.
Gra oferuje niby kilka nowych trybów gry.
Friendly SATCOM active.
Tam jest jakieś Infection to się chyba nazywa, czy Infestation, jest niby kilka fajnych w miarę wariacji. I tak wszyscy zawsze grają w Team Deathmatch, więc nie powiem, żebym jakoś specjalnie często sięgał do tamtych trybów.
Friendly SATCOM active.
No ale jednak powiedzmy, że one są niby oni, Infinity Ward starało się coś wymyślić nowego. Nie jestem pewien, czy im jakoś specjalnie wyszło, bo na przykład takie, nie wiem, czy to się nazywa Infestation, czy Infection, czy jak to się tam nazywa, to jest zrzynka z jednego z trybu z Counter-Strike'a, w sensie to nawet nie był tryb, to był mod do Counter-Strike'a i on jest autentycznie zerżnięty i to na dodatek w bardzo zły sposób, jak na mój gust, no ale cóż,
Enemy SATCOM spotted.
już troszeczkę przestańmy rantować. No i taka moja, powiedzmy, szybka opinia. Jeżeli zastanawialiście się, jeżeli poważnie zastanawialiście się nad zakupem Call of Duty Ghosts, to najprawdopodobniej już je kupiliście, więc nie ma najmniejszego sensu, żebym wam mówił, czy ta gra jest dobra, czy zła, bo sami jej doświadczyliście.
Enemy controlled Oracle, watch your six.
Jeżeli tak jakoś przelotem zastanawialiście się, czy może podobnie jak ja mieliście nadzieję na to, że Infinity Ward wymyśli coś nowego, czy może cokolwiek w ten deseń, to od razu wam mówię, że nie.
Friendly has maniac armor.
Jeżeli tego oczekujecie od Call of Duty Ghosts, to odpuśćcie sobie, bo tego tutaj nie ma.
Enemy SATCOM spotted. SATCOM up
Jeżeli hejtujecie Call of Duty i tak dalej, no to niczym was nie zdziwię, mówiąc, że Ghosts was do siebie nie przekona, bo naprawdę was do siebie nie przekona. To jest z jakimiś tam bardzo drobnymi, kosmetycznymi zmianami, ale no cóż, w dalszym ciągu praktycznie dokładnie to samo stare Call of Duty. Na dobre i na złe, jak na mój gust zdecydowanie na złe. No już troszeczkę mam dość tego, że Activision po raz, znaczy troszeczkę już, strasznie mam dość tego, że Activision po raz, nie wiem, szósty, siódmy wciska graczom dokładnie to samo, ale co się stało, to się nie odstanie. Może Treyarch w przyszłym roku wymyśli coś fajnego. Pewnie nie. Ech. Przynajmniej hajs się zgadza w Activision. Znaczy dla mnie to żadna zaleta, nie no, ale mi się na przykład hajs nie zgadza, mam 2 do 13 kill death ratio, więc tak jakoś łyso trochę.
Friendly SATCOM active. SATCOM uplink enabled. Enemy SATCOM spotted.
No i tak wspominałem, jeszcze się tak dorzucę. Wspominałem, że to jest jedno z tych Call of Duty, w którym mi słabo idzie. A normalnie tak jakoś nie jest. W sensie, no nie wiem, w Black Opsa 2 na przykład jakoś strasznie słaby nie byłem. Zwykle moje KD jednak utrzymywało się na poziomie jednego. Tutaj bardzo wyraźnie tak nie jest. Nie jestem pewien, czym to jest spowodowane. Na pewno jest kilka takich drobniutkich zmian w mechanice, które jednak troszeczkę, troszeczkę irytują. Nie wiem, ginie się naprawdę strasznie szybko. W przeciwieństwie do psów, które wymagają władowania w nie całego magazynka, ale sami gracze giną naprawdę szybko. Liczy się, powiedziałbym, precyzja bardziej niż sprayowanie. Nie jestem pewien, czy to są wszystko na pewno dobre wrażenia, bo jednak w Black Opsa 2 grałem troszkę bardziej okazjonalnie, aniżeli hardkorowo,
Ammo crate ready. Enemy SATCOM spotted.
ale takie miałem wrażenie. No i ogółem nie jestem pewien, czy mam jakąś klasę dziwną, czy co, ale wydaje mi się, że sprint jest teraz nieskończony. I nie wiem, albo nie sprintowałem dość długo, albo po prostu mam klasę, która ma perk z nieskończonym sprintem, ale próbowałem grać chyba trzema różnymi klasami i każda tak miała. Nie wiem, może wszystkie trzy klasy domyślnie mają nieskończony sprint, nie mam zielonego pojęcia. No ale tak warto wspomnieć, żebyście się nie dziwili, że tak sprintuję przez cały czas. Nie wiem, czym to dokładnie jest spowodowane, ale jest to możliwe. Ogółem było też trochę zamieszania na temat, no cudownie, na temat dynamicznych map w multiplayerze i wielka niespodzianka, nie jest to zauważalne w prawie żaden sposób.
Losing Alpha.
Oho. Zabiję chociaż kogoś? Nie, pewnie nie.
We lost A.
Zauważyłem to w jednym momencie, kiedy jeden z graczy w mojej drużynie wbił masakrycznie dużego killstreaka i zrzucił atomówkę na planszę.
Enemy SATCOM spotted. Securing A.
I w tym momencie cała plansza jak była, to po prostu wszystko się rozmyło, wszystko zaczęło wyglądać zupełnie inaczej.
Securing A. Good job. Report to command for debrief.
Fajny trik wizualnie, ale gameplayowo nie zmienił zupełnie nic, bo mapa miała w dalszym ciągu ten sam layout i w dalszym ciągu można było się poruszać tylko po tych samych korytarzach. A masz, suko. No, w każdym razie. Tak wygląda Call of Duty Ghosts. Nie zaskoczyłem was najprawdopodobniej zupełnie niczym. No bo cóż, jest to dokładnie to samo Call of Duty, z którym mogliśmy się spotkać już od jakiegoś czasu. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem jakiegokolwiek Call of Duty, to coraz bardziej zalecałbym wam zakup Modern Warfare. Chociaż kiedyś bym powiedział, że jednak, nie wiem, najnowsze Call of Duty jest najlepsze, więc Black Ops 2 albo Modern Warfare 3, chociaż Modern Warfare 3 tak średnio bym polecał, albo powiedzmy Black Ops 2 albo Black Ops albo coś. Coraz bardziej mam wrażenie, że jednak Modern Warfare jest chyba najlepszym, najwygodniejszym wyborem. Ghosts oferuje tylko nieco podrasowaną grafikę w zamian za skandalicznie zwiększone wymagania sprzętowe. No i ogółem w sumie nie ma w sobie niczego jakoś specjalnie zachęcającego do gry. Po raz kolejny nie jest to gra, powiedziałbym, ewidentnie słaba, po prostu jest to po raz kolejny to samo. Tak więc ode mnie to by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć coś jeszcze z Call of Duty Ghosts, no to czatujcie na MiastoGier TV, gdzie najprawdopodobniej wrzucę jeszcze jakiś materiał z singleplayera, ale na razie ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!